Drugi incydent. Pewnego razu pomagałem tacie na większym zleceniu. Remontowaliśmy cały dom. Pracowało tam kilku facetów, niektórych znałem, innych nie. Było to normalne przy większych robotach. Siedziałem sam, jadłem lunch i słuchałem muzyki na Spotify. Tata zwykle nie jadł, bo był cały czas zajęty na placu budowy. Nagle zauważyłem, że ktoś idzie w moją stronę prosto z placu. Nie znałem go wcześniej. Starszy facet z ogoloną głową i w koszulce Ramones usiadł obok mnie, bardzo blisko, i nie odezwał się ani słowem. Zdjąłem słuchawki, żeby być uprzejmym i powiedziałem dzień dobry. Facet powiedział, że tata mnie szuka i żebym jak najszybciej skończył kanapkę i wrócił do pracy. Miałem taki plan, jednak odpowiedziałem, że pójdę jak skończę lunch. Żeby rozluźnić atmosferę, powiedziałem, że lubię Ramones, ale on chyba nie wiedział, o co mi chodzi. Po chwili wstał i odszedł, co mnie trochę uspokoiło. Włożyłem słuchawki z powrotem, gdy nagle facet się zatrzymał i odwrócił, patrząc na mnie z nienawiścią, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem. Miałem wrażenie, że chce mnie skrzywdzić. Zastanawiałem się, co zrobić, gdyby zaatakował. Ale nie zaatakował. Krzyknął tylko: ktoś śpi w twoim łóżku i mi się to nie podoba, odwrócił się i odszedł, a ja zostałem kompletnie zdezorientowany i przerażony. Było bardzo gorąco, a ja się trząsłem. Schowałem kanapkę i wróciłem do pracy. Później zapytałem tatę, kim był ten facet. Powiedział, że nie ma pojęcia, o czym mówię. Opisałem mu go, a tata odparł, że nikt taki nie pracował na budowie. Myślałem, że to pijak, ale teraz widzę to inaczej. Zauważyłem, że kanapka cały czas była w pudełku, gdy facet do mnie podszedł. Skąd więc wiedział, co jadłem na lunch? Historia taty. Kiedy miałem piętnaście lat, tata został wezwany do pracy na drugi koniec zatoki. W mieście, gdzie mieszkaliśmy, zatoka dzieliła dwie części. Z jednej strony były plaże i centra handlowe, z drugiej centrum miasta i lasy. Nasze mieszkanie było po stronie plażowej. Dom, do którego miał jechać tata, znajdował się po drugiej stronie, bliżej lasu, kawałek za miastem. Przyjechał tam vanem z narzędziami. Podwórko było zaniedbane. Nie było tam żadnych innych samochodów oprócz jego vana i starego Chevroleta z lat siedemdziesiątych. Dom wyglądał na zniszczony. Pomimo